Wszyscy liczący się producenci ciężarówek proponują pojazdy konstruowane z myślą o spełnianiu specyficznych wymogów transportu dystrybucyjnego. Oto jeden z przykładów. DAF-a LF zaprojektowano pod kątem zastosowań w dystrybucji miejskiej i regionalnej. I chociaż to już nie młoda ciężarówka, to nadal cieszy się uznaniem. Co wiedzą o niej nasi redakcyjni koledzy? Jak oceniają staruszka DAF-a?
Staruszkom należy się szacunek, zwłaszcza takiemu DAF-owi LF 45170.
Wzorem państw zachodnich tego typu pojazdy upodobali sobie podwykonawcy wielkich operatorów logistycznych. Tak skonfigurowanego DAF-a wykorzystuje się najczęściej w serwisach paletowych.
Do takiej roli lepiej jest wziąć tego DAF-a niż przeładować samochód dostawczy. Poza tym wiele ładunków drobnicowych przewozi się luzem.
DAF LF zabrał część rynku samochodom dostawczym.
Oczywiście DAF LF był wolniejszy od Sprintera, ale dzięki większej kubaturze i ładowności mógł zabrać znacznie więcej towaru niż Sprinter. I przy dużych ładunkach masowo na tej samej trasie wykonywał tylko jeden kurs, a Sprinter dwa.
DAF LF oferował wysoki komfort pracy kierowcy. Wnętrze kabiny było zbliżone wyglądem do auta osobowego. Plastiki były miłe, tapicerka łatwa w utrzymaniu czystości.
Moc 170 koni wystarcza mu i w dystrybucji, i na autostradach.
DAF zastosował czteropunktowe zawieszenie kabiny. Jest to układ sprężyn i amortyzatorów. W połączeniu z zawieszeniem pneumatycznym daje to nieporównywalny komfort dla pracy kierowcy oraz także troskę o delikatny załadunek.
Zadbano także o dobrą atmosferę w kabinie i dosłownie i przenośni, ponieważ chwyt powietrza umieszczono wysoko, aby mógł zasysać do środka mniej zanieczyszczone powietrze. Centralnie umieszczony wyświetlacz podaje podstawowe parametry pracy pojazdu oraz informuje o różnego rodzaju problemach natury diagnostycznej.
Kierowca ma do dyspozycji otwarte schowki nad szybą czołową i zastosowano w nich siatki przytrzymujące przewożone w nich przedmioty.
Duża zwrotność pojazdu zapewniona poprzez kąt skrętu kół wynoszący aż 52 stopnie. Do tego małe koła zapewniające niską wysokość załadunku to podstawa w dystrybucji miejskiej.
Jedyne, do czego można się przyczepić, to kolor. Muchy lubią takie odcienie i trzeba było często ten samochód myć.
DAF-a LF tak naprawdę stworzyli Anglicy z fabryki Leyland.
To grupa konstruktorów, która takie pojazdy tworzyła od lat, jeszcze zanim Leyland zaczął należeć do DAF-a.
Przejmując Leylanda, DAF zapewnił sobie świetną załogę projektantów, ale nie tylko, także fabrykę.
Największym atutem tego auta jest kabina. Jest tak dobra, że do dziś stosują ją Renault, Volvo, Kenworth, Tatra, Peterbilt.
O jakości DAF-a LF mogą świadczyć chociażby jego dosyć wysokie ceny na rynku wtórnym. Jedyne, na co trzeba byłoby uważać, to na pojazdy pochodzące z niektórych zachodnich krajów. Tam mniej dbają o samochody i chociaż DAF LF dużo zniesie, no to są jednak pewne granice.
Nasz program także ma granice i właśnie się do niej zbliżyliśmy. Następnym razem powspominacie kolejnego bohatera niedawnych czasów. Jakiego? Oglądajcie program na osi, to zobaczycie.